Produktów, które mają nazwę jakiegoś zwierzaka, ale tym zwierzakiem nie są, jest po prostu mnóstwo. To jest cała gama różnych rzeczy. Mamy tigery, czyli tygrysy, lajony, dziki, jeże w formie jeżyków. Dlatego dziś witam was w drugim filmie, w drugim, że tak powiem, odcinku, w którym sprawdzam, testuję, jem i porównuję produkty, które mają w sobie nazwę zwierzaka, ale tym zwierzakiem nie są. I tutaj podkreślam, że tym zwierzakiem nie są, ponieważ nie kupię tutaj kurczaka pieczonego. No nie o to chodzi. To musi być nazwa zwierzęcia na produkcie, gdzie produkt nie ma nic wspólnego z tym zwierzęciem, jak na przykład jeżyki. Jeżyki to jest nazwa ciasteczek i tam nie ma mięsa zwierza. A jeśli chcecie zobaczyć, co już było testowane i sprawdzane, to cofnijcie się do poprzedniego odcinka. Bo tam, moim zdaniem, była jedna rzecz, a raczej jedna rzecz, ale o dwóch smakach, która wygrała odcinek. Która dla mnie jest takim polskim Ferrero Rocher. Kochani, dziś w mojej kruszyńskiej kuchni serwujemy jeże, a raczej małe jeże, jeżyki. Klasyk, klasyczne, tak? Będziemy sprawdzać, które są najlepsze, bo mam pięć smaków. Mamy klasyczne, mamy też kafe kawowe. Piękny Roman mówił, że kawowe są najlepsze. I zobaczymy, czy miał rację. Są też yy, orange, czyli pomarańczowe, kokosowe, których pudełeczko, a raczej opakowanie niebieskie jest dla mnie najładniejsze. I yy, cocoa, czyli yy, kakaowe, nie? I oczywiście podręczny nożyk, żeby można było przekroić i zobaczyć, co jest w środku. Uwielbiam mój tasak. Ze wszystkich noży i ostrych rzeczy, które mam w kuchni, tego używam najczęściej, nawet do obierania warzyw. Klasik. Jeżyki klasik, jest napisane klasik. A myśleliście, że tak pierdyknę, nie? Tak po chamsku. To później. Nie wiem, czego się spodziewałem. No ciasteczko, nie? Pierwszy klasik, teraz cocoa. Dobra, różnią się ciasteczkiem, nie? Czyli w cocoa jest ciemne ciasteczko na dole. Bardzo fajnie. Teraz karmel. Kafe! Jezus, to jest kafe. Ten jest kafe, to jest dla pięknego Romana, to jest kafe, nie? Tak jakby w ogóle się nie różni od tego klasika. Czyli pewnie gdzieś tam smak musieli dodać. Ten na pewno będzie miał inny środek, jestem przekonany, to jest orange. O, ciemniejsza czy... O, jest ciemniejsza czekolada. Kurwa, gdzie orange? Nie ma. Myślałem, że to będzie taka orange galaretka. Chyba że ten wafelek jest nasączony orange. A nie! O Boże, bo tu, tu są takie chrupkie, nie? Tutaj na górze są takie chrupkie, czyli góra jest tak, chrupka, czekolada z chrupkami. I tu też, ale tutaj są chrupkie i takie... Jak się nazywa to w keksie? Te kwadraciki takie, co w keksie są, nie? I to pewnie to jest kwadracik o smaku pomarańczy. Mmm. Mmm. Klasyczny, dobry. Koła.
Kakao, czy kakao. No lepszy. Wysuniemy go na razie tak do przodu, czyli na razie jest na prowadzeniu. Kafe. Roman, jak mnie oszukałeś i to nie będzie dobre, to totalnie nic ci nie grozi. Dobra. Roman. Kurde, no nie lubię tego robić. Nie lubię tego robić. Roman ma rację. Te kawowe na razie najlepsze. Orange, czyli pomarańczowe. Byłem pewien, że będą najgorsze. Na zasadzie, jak widzę ciasteczka pomarańczowe, to mam przed oczami najtańsze delicje. Ale tutaj pomarańcz jest dobra. O kurde, ale takie świeże ciastko. Na zasadzie wiem, że tam jest ciastko czekolady, ale ta pomarańcz, ten smak pomarańczy tak wybija to, że hmm, to jest ciastko owocowe. Kurde, dam na razie na równi z kawką, nie? Na razie na równi z kawką. No i czy kokosowe w ogóle są w stanie tutaj gdzieś doskoczyć? Czuć kokos, smak raju jak w Bounty reklamie. To fajny kokos jest, taki, nie czujecie tych wiórek, tylko smooth, gładkość smaku kokosa, ale bez tego tłuszczu, no bo kokos jednak no jest troszkę taki oleisty. Ale dobra, na razie daj, dajmy tutaj tą trójeczkę, nie? Czyli klasyczne, dziękuję, ale odpadliście, jak gdyby baza były pierwsze pewnie, no bo klasyczne, no to nie mogły być drugie. Kakaowy, dobry, ale, ale w porównaniu do innych smaków to ja cię odkładam, ziom. Zostają trzy. Trzeba przyznać, mamy dobre polskie jeże. Pomarańcza. No pasuje mi tak niesamowicie. Teraz. Co to będzie? Kokos. Cholera. Kawowy. No pyszny. Kokos? Kokos jest bardzo dobry, ale ciut za delikatny. W porównaniu do jeżyka pomarańczowego, gdzie czuć tą pomarańczę, i do jeżyka kawowego, gdzie kawa się delikatnie przebija, ale się przebija, to kokos jest troszeczkę zbyt wysublimowany. Na prowadzeniu zostaje jeżyk pomarańczowy i kawowy. <laughs> Dalej nie wiem. No dalej nie wiem. Ale dobra, jest jeszcze raz, jeszcze raz. Nie potrafię podjąć tej decyzji, który jest lepszy. Można ogłosić remis, ale tak jak z polską reprezentacją. Grają, jest remis i ogłaszają zwycięstwo. Nie wiem. Kawowy jest, jest fantastyczny. Piękny Roman miał rację, no, trzeba mu przyznać. Ale ten pomarańczowy... Uuu, Jezus, ludzie. Wersja kawowa i pomarańczowa są mega dopracowane. Jak na razie remis, ale zadając sobie pytanie, których zjadłem więcej, to chyba pomarańczowych. Znalazłem rozwiązanie, kochani. Było tuż przed nosem. Miałem je dosłownie na wyciągnięcie ręki. Kawowy jeżyk czy pomarańczowy. Składamy dwa razem mm. i odtrąbiamy sukces. To jest wygrany. I z połączenia ich dwóch. Ciastek idealny.
Uchylono okno, czuję, jak ktoś smaży cebulkę do obiadu, to chyba mielone. Pyszny zapach, serio? Te wszystkie słodycze to w dupie, nie? Ale szczerze, teraz Liony mają przerąbane, bo, bo choćby nie wiem jak smakowały, no nie wygrają z tym zapaszkiem tego obiadku, co tutaj ktoś robi. Nie wiem kto, może sąsiadka, nie wiem. Dobra, yy, nie no, wracam, zamykam okno, kuźwa. Lion, trzy Liony, wiem, jest jeszcze biały Lion i pewnie jakieś inne, ale nie znalezione, jak gdyby system error for sklepy nie znaleziono. Liona smak każdy zna, albo większość z was zna. W poprzednim moim teście jadłem, tak, on jest dobry. Jak gdyby on ukształtował się na poziomie batona, po którego co jakiś czas się sięga. Fajnie sól tutaj walczy. Sprawnie nie wygrywa, ale samo to, że walczy, jest takie fajne. Smaczne. To jest smaczna walka. Brownie. On w ogóle inaczej wygląda w środku. Troszkę się na nim zawiodłem. Cholera, nie wiem, no. Opakowanie fajne, takie dosyć przyciągające uwagę. <laughs> Liczyłem, że wygra. Miałem taką nadzieję, że będzie najlepszy. Nie, jest najsłabszy. Tego brownie, brownie praktycznie w ogóle nie czuć. Co to jest za brownie? Nie pykło. I najlepszy jest dalej klasyczny. Off topic. Pokazywaliśmy jeden z gadżetów z Action, taką latającą kulę. Kupiłem sobie, ale coś nie ufam. Coś nie ufam, że to e, nawet w pomieszczeniu, gdzie nie ma wiatru, normalnie będzie działać. No dobra, jest up, do góry, do góry. To tak drga, jakby zaraz miało wyskoczyć z tej obudowy i się posiekać. Dobra. To jest tak delikatne, znaczy delikatne. Te otwory nie są duże, ale ma się wrażenie jakbyś, że jak źle złapiesz, to ci tam wejdzie paluch i ten wiatraczek ci po prostu go poharata. Aczkolwiek jest to tak zrobione, że to raczej nie jest możliwe, ale ten stres jednak jest, nie? Tiger Power Gel Classic i Tiger Power Gel Mango. Ale z lodóweczki to wchodzi. Ja cię kręcę, nie? Nie, no mango. Ale ten Classic też jest dobry, jak gdyby on nie smakuje jak klasyczny energetyk, tylko jak taki musik o bardziej nieokreślonym owocowym smaku. Ale bardzo dobry. Ale mango lepsze. Nie chcę mówić, ale chyba zostanę fanem. Dzik ser i dzik zielona cebulka. Nie znalazłem paprykowych, nie? No nie było, no nie było. Biedronka, Lidl, Intermarché, Netto, nie ma. Nie ma paprykowych, ale chociaż porównam ser czy zielona cebulka. Chociaż ja znam odpowiedź. Jak gdyby ja znam odpowiedź, ale dobra, niech będzie. To jest zielona cebulka. Myślałem, że znam odpowiedź. Teraz nie wiem. Właśnie ugryzłem serowe. Kochani, byłem pewny. Serowe wygrają. Że tak powiem, tak miało być. Na zasadzie, okej, zrobimy teścik, nie? Ugryziemy jedno, ugryziemy drugie, tak. Coś tam powiemy, boom. Serowe wygrywają. No nie do końca. Bo ta zielona cebulka strasznie zaczęła walczyć. Zielona cebulka walczy, pięknie walczy, zgadzam się. Ale i tak częściej będę kupował serowe. Dają płatki. Podobno dobre.
Ja wiem, że y, nie tanie. No ale nie wszystko można przekładać na cenę i na koszty. Wild Rush, czyli czekoladowe poduszeczki i karmel i czekolada. Dobra, poduszeczki. Czy są warte swojej ceny? Generalnie, no, no dobre, nie? Ale nie szalejmy. Bardziej chrupiące. Hmm. Wchodzi tekst starego dziada. Jadłem lepsze. I to jest akurat prawda. Zarówno poduszeczki, jak i tego typu płatki miałem okazję jeść lepsze, smaczniejsze i przede wszystkim dużo, dużo tańsze. Poduszeczki to są dobre poduszeczki, ale marka poszła po prostu w logo, tak? Jest logo, tak? I od razu jak gdyby człowiek ma wrażenie, że są smaczniejsze. Nie, nie są. Tutaj jest tak samo. I szczerze, to teraz dopiero się spostrzegłem, że jest napisany karmel, a ja tu karmelu nie czuję. Gdzie tu jest karmel? Jak dwa razy przeczytacie, że jest karmel, to może coś tam wyczujecie, ale nie. Chłyt marketingowy. Boże, mam już dość tego, dość tego żarcia. No ile można, nawet jak człowiek tylko próbuje, dziewięćdziesiąt procent same słodkie. Za dużo. Po prostu nie chce mi się. Jadę po lody Lion do Lidla. Niby człowiek nie chce, ale lody to lody. Mm. Ten coś tutaj się już taki zrobił mięciutki. Górę chyba ściągnę, nie? To nie jest tylko czekolada. No dobra, spoko. Ale po prostu mocny czekoladowy rożek. Ten na patyku spoko lodzik, okej. Ale gdyby nie było napisane Lion, to bym pomyślał, że to jest jakiś Milord albo biedronkowe czy lidlowe wersje Magnumów. Po prostu gruby, mięsisty, gęsty lód. Ale czy Lion? To są dwa gęsto śmietankowe, czekoladowe lody z chrupiącymi dodatkami. Koniec, kropka. Nie mówię, że są złe, bo są dobre. A gdybym miał wybór, to zamiast tego rożka kupił rożka kaktusa, bo uwielbiam, a zamiast tego na patyku, to kaktusa na patyku. Tak na koniec, bardzo dobry wafelek. No, plus za wafla. Teraz tak patrzę, że to chyba najgorsze ujęcie ever. Wygląda jak jakiś patostream. Będę tylko degustował. W Lidlu, Biedronce i Intermarché znalazłem takie oto trunki, które są y, oznaczone zwierzętami, na których jest nazwa jakiegoś zwierzęcia. Test będzie mega, mega subiektywny, tym bardziej, że nie jestem y, jakimś znawcą piwa, nawet za bardzo nie jestem amatorem piwa. W moim y, typowo subiektywnym y, teście, który być może nie ma nic wspólnego z rzeczywistością i z tym, które piwo tak naprawdę jest najlepsze, ja osobiście zobaczę, które dla mnie wygrywa i które zwierzę ze mną będzie mogło zostać. Mam jeden z najbrzydszych otwieraczy, on tutaj był od zawsze. Nawet nie wiem, co to jest Nord i kropka, nie? To pewnie Jakieś ubranie dla tych, co chodzą po górach, bo zawsze jak jest firma odzieżowa i wypuszcza, nie wiem, kurtki czy coś takie zimowe, albo dla tych, co lubią chodzić po górach, to jest coś z Nord. Nordic, Nordwalk i wszystko, co z Nord, to okej, dobra, to, to, to na pewno jest super i to jest zimowe. Nie? Dobra, żubr, jak gdyby... Czy ja wiem, że on nie wygra, nie? To znaczy tak zakładam. O. No nie wchodzi mi, nie? Dla mnie to jest zwykłe piwo. A co z jego braciszkiem? Kuzynem Pretty Tatanka. Kuzynką. Dobra, Pretty Tatanka. Jabłko i trawa żubrowa. pięć procent. O. Ale na początku tak czułem taki zachwyt. Był całkiem inny smak. To jest w ogóle nie smakuje jak piwo. Smakuje tak dziwnie, tak nie, niepiwnie, jak jakiś napój kwaszony, kwaskowaty, ni to gazowane, ni rozgazowane. Coś jak daleki kuzyn cydru. No, ale ten gorszy kuzyn, ten taki wyjałowiony, taki troszeczkę nijaki. Nie no dobra, jak człowiek chce piwo, no to dobra, no to powiedzmy, że żubr trochę wygrał, no. E, Fox. No, dobra. Kuźwa, no tak dobrze było ono już na początku, co jest? Druga nuta jest straszna. Zaczęli fantastycznie, pierwsza nutka. I w momencie, kiedy przestajesz żłopać, o ten posmak. No, niesmak pozostał. I pozostaje, niesmak pozostaje po każdym łyku, nie? Fox teraz y, mierzy się z kozełkiem, znaczy z kozą leżakującą. Delikates. Dobry delikates. Fox do tej kozy, no to Fox przegrywa, nie? Dobra, to mamy na razie tutaj dwóch. Kozel czarny, wy macie z tej strony, widać? I biały. Smakuje jak dziwna wariacja portera, czyli ciemnego piwa. Ale mogę totalnie się mylić, mogę mieć totalnie nierację. No spoko, taki wyważony, ale nic specjalnego. Słodkie, ale alkoholowo. O, no. O cholera, chyba mamy faworyta. W sensie ja mam faworyta, bo wy możecie powiedzieć, ty, jak, co? To faworyt? Dla mnie tylko Fox. Okej. I totalnie nie będę się kłócił, nie? Ale dla mnie osobiście, prywatnie, yy, jednoosobowa opinia, to jest na razie faworyt. Tak, nie ma żadnej złej nuty. Nic nie zostaje chamskiego, jest po prostu delikatnie, lekko słodko, ale nie jak likier, po prostu jakby ten słód jęczmienny był, nie wiem, podlewany wodą z cukrem. Nie no, to z, z tym wygrywa, dobra, okej, nie? A, ty nie masz pary. Znaczy, ja cię spróbuję, ale no jak, jak jesteś sam, no to co ja mam ci powiedzieć, skoro te już i tak odpadły, nie? Nie, chuj, dobra, przechodzisz. Okej. Spoko. Pretty Tatanka, dziękujemy, nie? Ja, ja podziękował. Fox, kraftowe, ale tutaj nie malowe. I kozel cerny, jak gdyby nie jest zły, ale dla niego zbyt mocna konkurencja. Pięknie. I teraz znowu będą dwójeczki, nie? Żubr kontra Koza leżak. Kurde, bo to, to jest, jak tak ustawiłem, zaraz wyjdzie na to, że tak ustawiłem specjalnie, żeby koza wygrała. No nie, no ustawiłem byle jak. No kurde, były trzy pod rząd. Co za różnica, to jest tak subiektywna opinia jednej osoby, która w sumie rzadko pije piwo. Kurde, no na początku smakowało gorzej. Ale czuć metaliczny posmak. I tu nie chodzi o puszkę, bo te dwa też są z puszki, tego nie czuję. Dla niektórych pewnie sprawa byłaby oczywista, ale dla mnie nie, no. Zhejtowałem tego żubra od razu. Może niepotrzebnie. No kurde, zrobił się bardziej delikatny. Ta pierwsza nuta jakaś taka, nie wiem, żulikowa była. Czy wygra z kozą? Kurde, idą na remis. No tu nie może być remisów. Okej, jest w miarę równo, ale to nie zmienia faktu, że zakładam, że i tak to, które mi na początku zasmakowało, teraz je pobije, więc nieważne, który dla mnie byłby tutaj lepszy. A, no, dobra. Okej. Nadal wygrywa. No ale jeszcze ostatnią szansę ma złoty bażant, który jest z butelki, bo w puszce nie było. Kurde, ale bażancik też dobry. I zakładam, że ma więcej procent. cztery przecinek siedem, o kuźwa, to jest różnica jeden do dwa procent. To dużo. To już wyczuwalna różnica w stopniu ilości wypitego piwa. Bażant. Kurde, dobry. Kurde, dobry, no. Muszę się zastanowić. Wygra to, które będzie smakować lepiej z jeżykiem kawowym. I to jest prawdziwy test. Jeżyk kawowy. Okej, dobra. Mm. Dalej remis. W takim razie ostatnia szansa dla tych browarków, który będzie lepszy pod jeżyki pomarańczowe. O, pasuje. Pasuje bardziej niż się spodziewałem. Kurde, złoty bażant trochę, trochę zabija mi smak tego jeżyka pomarańczowego. Tak delikatnie, ale gdybym chciał powalczyć z tą pomarańczą, nie wiadomo po co. Hmm, no dobra. Testujemy do upadłego. Kurde, no pasuje, no. Ja wiem, że to piwo jest słabsze, no zdaję sobie tę sprawę, może dlatego łatwiej zrobić lepszy smak, bo piwo ma mniej procent alkoholu. Ale no pasuje do tych jeżyków, no cholera jasna. Tak trochę kibicuję bażantowi, ale... Ostatnio listu był. Ale bez wścieklizny, więc spoko, nie? Jeśli szukacie piwa, no w pewnym sensie pełnoprawnego, czyli między cztery a pięć procent do ciastek, to złoty bażant będzie najlepszy. A jeśli chcecie coś bardziej delikatnego, takiego jedno, dwa piwka maksymalnie dla leciutkiego humorku, to wtedy y, proponuję kozę. Ale przede wszystkim proponuję jeżyki, nie? Ale ja chyba mówiłem wcześniej, że nie zostanie nic. I tym optymistycznym akcentem, tak jak w Top Gear, tylko że oni nie mlaskają, żegnam się z wami i kochani, pamiętajcie, subskrypcje, lajki, komentarze. Kiedyś nigdy o to nie prosiliśmy, ale jak to Klamer mówi, algorytm jest nieubłagany. Choćbyście nagrali i stworzyli najlepszy film ever, jak algorytm nie zobaczy subskrypcji, lajka, komentarza, to stwierdzi, że film jest do bani. Bo algorytm nie widzi, tylko jest Excelem. Do zobaczenia. Tam się światło zapaliło, bo tam jest czujka. I coś tam łazi, ale nie mam pojęcia co. Jeżu!
Jeżu, to ty? Jezus Maria, Jeżu! Jeżu, chodź. Jeżu, bo na nagraniu będzie, będzie więcej, ludzie dadzą więcej subów i lajków. Ja ci nie chcę wystraszyć, Jeżu, tylko chcę, żeby ludzie komentowali i dawali lajki. Nie, dobra, widzę, jak szybko oddychasz, zestresowałeś się, dobra, spadam. Ja nie będę Jeża stresował za subskrypcję. Ja pierdolę, to jest strasznie. Co mnie pojebało, żeby kurwa w nocy nagrywać. Ja spadam, subskrypcje, lajki, komentarze. I oczywiście na sam koniec zapraszam na, na profil na Instagramie Sztabson i na TikToku też Sztabson, bo tam jest właśnie ta muza, którą komentuję, o której wam mówiłem.